Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Słowa „człowiekiem jestem i nic co ludzkie nie jest mi obce” autorstwa Terencjusza można uznać za motto epoki renesansu. Oznacza to między innymi, że każdy ma prawo czerpać z życia tyle, ile może, ale także mieć prawo do słabości. Do tych ostatnich zaliczyć można wszelkiego rodzaju używki, w tym także alkohol. Jest to nie tylko substancja powszechnie stosowana w farmacji do tworzenia wyciągów roślinnych czy jako rozpuszczalnik, ale także stały towarzysz rautów, przy którym ubito niejeden deal. Jednak alkohol stosowany przewlekle i w zbyt dużych ilościach nieraz doprowadził do upadku świetnie zapowiadającej się kariery. I o tym jest książka, o której wam dziś opowiem, a jest nią praca autorstwa Sławomira Kopra zatytułowana Alkohol i muzy. Porównując tę pozycję do klasycznej beletrystyki, określiłbym ją jako zbiór opowiadań. Bohaterem każdego z nich jest artysta żyjący w dwudziestoleciu międzywojennym bądź w okresie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Wszyscy cechują się ogromną charyzmą, niezwykłym talentem oraz umiejętnością wzbudzania emocji poprzez przelewanie ich na papier lub wspaniałą grę aktorską. Wszyscy mają także pewną słabość w postaci alkoholu. Ten niestety stanowi nieodłączny element ich życia. Przede wszystkim pozwala im doświadczyć bardzo miłych chwil w towarzystwie znajomych. Jednak z czasem przejmuje on kontrolę nad ich życiem, co stopniowo wyniszcza ich organizmy, rujnuje kariery i nierzadko doprowadza do finansowej katastrofy. Opowieść Sławomira Kopra rozpoczyna się już w drugiej połowie XIX wieku. Wtedy to, jeszcze w zaborze pruskim, na świat przychodzi Stanisław Przybyszewski. Tam również rozpoczyna swoją edukację. Interesuje się także muzyką, co przekłada się na naukę gry na fortepianie sióstr Róży i Marty Förder. Kiedy podejmuje studia architektoniczne w Berlinie, w jego mieszkaniu zjawia się 19-letnia wówczas Marta, zostając jego pierwszą partnerką życiową. Niedługo potem na świat przychodzi ich syn Bolesław, którego Przybyszewski, co ciekawe, nawet oficjalnie nie uznaje. Choć zatrudnia się w redakcji Gazety Robotniczej, jego zarobki nie wystarczają do utrzymania rodziny, powiększonej wkrótce o córkę Mieczysławę. Swoimi bliskimi jednak niezbyt się przejmuje gdyż zdecydowanie bardziej pochłania go coś zupełnie innego. Przybyszewski z łatwością wsiąka w życie towarzyskie stolicy niemieckiego imperium. Pieniądze na wizytę w lokalach znajdzie zawsze, choć na ogół to nie on reguluje rachunki za alkohol. Z czasem zaczyna pić coraz więcej, kompletnie ignorując Martę. Jej rola w jego życiu ogranicza się do gotowania, prania, sprzątania oraz zaspokajania jego intymnych potrzeb. Kiedy poznaje Norweżkę Dagny Juel, jest nią tak zafascynowany, że szybko się z nią żeni. Wkrótce potem traci posadę w gazecie robotniczej ze względu na niemoralne prowadzenie się. Jednak zbytnio się tym nie przejmuje i w towarzystwie małżonki udaje się do jej ojczyzny. Tymczasem porzucona Marta, matka jego dwojga dzieci, nie mogąc znieść trudów codzienności, odbiera sobie życie. A co na to sam Przybyszewski? On z kolei skupiony jest wyłącznie na rozwoju swojego życia towarzyskiego. Z kolei w leżącym obecnie w granicach Ukrainy Drohobyczu na świat przychodzi inny znakomity pisarz, poeta Kazimierz Wierzyński. Po uzyskaniu matury udaje się na studia do Wiednia, gdzie zastaje go pierwsza wojna światowa. Służąc w austriackim wojsku, poznaje niezwykłego człowieka, Bolesława Wieniawę Długoszowskiego. Nim wstrzymany zostaje wojenny ogień, Wierzyński trafia do Krakowa, gdzie znać o sobie daje jego upodobanie do spotkań z ludźmi w towarzystwie mocniejszych trunków. Pisze także wiersze i chcąc poznać ich rzeczywisty poziom, kontaktuje się z Leopoldem Staffem. Ten okazuje się być nimi zachwycony i szybko przechodzi z Wierzyńskim na ty. Zapowiada to wstęp do wielkiej kariery. Ta rozpoczyna się, kiedy Kazimierz dołącza do grupy skamandrytów. Nie tworzą oni odrębnego nurtu literackiego. Łączy ich po prostu serdeczna przyjaźń. Wierzyński znajduje się tam w nie byle jakim towarzystwie. Poza nim do tej grupy należą Jan Lechoń, Julian Tuwim, Jarosław Iwaszkiewicz i Antoni Słonimski. Po wojnie polsko-bolszewickiej poeci stają się ówczesnymi celebrytami. Recytują swoje wiersze, uczestniczą w rautach oraz popijają spore ilości trunków. Z czasem jednak w grupie zaczyna dochodzić do podziałów. Relacje się rozluźniają ze względu na zawieranie przez kolejnych skamandrytów małżeństw. Powodem konfliktów są także pieniądze. Wierzyński niejako odchodzi od poezji na rzecz redagowania przeglądu sportowego, z którego czyni liczące się pismo.
Lecz wtedy jeszcze nie wie, jakie zmiany w jego życiu przyniesie zbliżający się rok 1939. Zdecydowanie największą siłą tej pozycji są jej bohaterowie. Nie dość, że są bardzo wyraziści, to jeszcze każdy z nich wywołuje w czytelniku zupełnie inne emocje. Na przykład Stanisław Przybyszewski okazuje się postacią, którą bardzo trudno jest polubić. Jawi się on jako człowiek żyjący od skandalu do skandalu i wydający się szukać każdej nadarzającej się okazji do zrobienia kolejnego. Z kolei Konstantyildefons Gałczyński ze względu na swoje lekkie podejście do życia i niecodzienne pomysły dostarcza odbiorcy mnóstwo radości. Natomiast podczas zapoznawania się z losami Stefana Jaracza czytelnikowi towarzyszy smutek. To przykre czytać o tym, jak ten wielki i wspaniały artysta, będący obecnie patronem niejednego teatru, podejmuje kolejne nieudane próby powrotu na szczyt, co zresztą pod tym względem przypomina dzieje Violetty Villas. Alkohol i muzy jest drugą przeczytaną przeze mnie pozycją autorstwa Sławomira Kopra. Pierwszą były Klątwy, sekrety i skandale. Praca ta stanowiła luźny przegląd historii Polski, zwracającą uwagę na rzeczy stanowiące głośne sprawy, czy też wstydliwe sekrety ówczesnych elit, głównie politycznych. Przedstawiane wydarzenia oraz podejście autora do tematu sprawiały, że nawet jeżeli odbiorca wcześniej o tym wiedział, to czytanie o tym i tak sprawiało mu mnóstwo radości. Alkohol i muzy jest książką zupełnie inną. Przede wszystkim jest raczej ponura. Czytanie o losach jej bohaterów nie niesie ze sobą tylu pozytywnych emocji, aczkolwiek żywy styl autora sprawia, że od tej książki naprawdę trudno jest się oderwać. Sławomir Koper zasłynął jako ten twórca, który o swoich bohaterach pisze to, o czym na co dzień się milczy. Sprawia to, że pojawiające się w jego twórczości osoby są postaciami z krwi i kości. Posiadają one cechy, za które wszyscy je podziwiamy, ale także mają swoje słabości. Patrząc na szeroko rozumianych celebrytów, obserwujemy przede wszystkim starannie wykreowany wizerunek oraz tę część ich życia, którą oni chcą nam pokazać. Dobitnie widać to w Alkoholu i muzach. Kiedy jego bohaterowie brylują na wszelkiego rodzaju rautach, czy też zamieszczają w prasie wysokiej jakości poezję, za drzwiami ich mieszkań rozgrywa się dramat, a ofiarami ich uzależnienia padają nie tylko oni sami, ale także ich rodziny. Aczkolwiek to już nie jest przedmiotem tej książki i dlatego autor pozostawia to w sferze domysłów. Jak się czyta Alkohol i muzy, w pewnym momencie można dojść do wniosku, że zamieszczone w nim opowiadania są tendencyjne i że autor na siłę stara się przedstawić swoich bohaterów jako osoby uzależnione.
Z takim poglądem pozwolę sobie się nie zgodzić. W swojej książce Sławomir Koper prezentuje skondensowane życiorysy omawianych postaci, w żaden sposób nie odbierając im wielkości. Po prostu odsłania on przed odbiorcą pewne kulisy ich życia, co sprawia, że w oczach czytelnika stają się one niejednoznaczne i wielowymiarowe. Szczególnie widać to na przykładzie uznawanego dzisiaj za jednego z najwybitniejszych polskich aktorów w dziejach, Stefana Jaracza. Z jednej strony jawi się on jako znakomity, świadomy swojej wielkości i cechujący się ogromną wrażliwością artysta, a z drugiej jako człowiek ogarnięty myślą o tym, by za wszelką cenę utrzymać, że tak to ujmę, terapeutyczne stężenie alkoholu we krwi. Choć alkohol doprowadził do upadku lub przedwczesnego zakończenia życia przez niejednego bohatera tej książki, paradoksalnie trudno jest wyobrazić sobie ich twórczość właśnie bez tej używki. Na przykład Stanisław Grochowiak do śmierci tworzył na w miarę wysokim poziomie, choć większość jego poezji powstała w godzinach porannych, kiedy to wódką próbował leczyć spowodowanego wieczorną libacją kaca. Z kolei nic, tak jak głód alkoholowy, nie motywowało do pracy Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Gdy potrzebował pieniędzy na używki, spotykał się z wydawcą w kawiarni. Ten dawał mu kartkę papieru i długopis, a pomiędzy nimi kładł banknot. Autor mógł go wziąć i wydać na co tylko chciał, dopiero wtedy, kiedy na papierze pojawiły się wiersze. Poza alkoholem w tytule tej pozycji wymienione są także muzy. Słowo to najczęściej odnosi się do kobiety stanowiącej dla artysty źródło inspiracji do tworzenia kolejnych dzieł. Co ciekawe, w książce Sławomira Kopra tych muz jest zaskakująco mało. W zasadzie określenie to pasuje tylko do Marii Sołtyk, czyli kochanki Stanisława Grochowiaka. To dzięki niej zyskiwał on chęć do pisania, czym także nakręcał ją do realizacji jej talentu malarskiego. Z kolei z zupełnie innych powodów w ten sposób nazwać można Jadwigę, żonę Stanisława Przybyszewskiego. On dzięki małżonce rzeczywiście pisał więcej, co też przekładało się na wyższe dochody. A wynikało to z tego, że Jadwiga, mówiąc kolokwialnie, miała na Przybyszewskiego haki i groziło mu ich upublicznieniem, jeżeli ten nie będzie regularnie przynosił do domu pieniędzy. Bardzo ciekawym zabiegiem ze strony Sławomira Kopra w Alkoholu i muzach jest niejako oddanie głosu na temat przedstawianych wydarzeń ich świadkom. Znaczną część tej pozycji stanowią cytowane relacje, czy to bezpośrednich uczestników tych zdarzeń, czy też osób dobrze znających ich bohaterów. Stanowi to spore udogodnienie, gdyż dzięki temu opowieści o postaciach pojawiających się w tej pracy nie są tak rozwleczone.
Ma to także tę zaletę, że pozwala czytelnikowi nieco bardziej poczuć atmosferę tamtego okresu. Z drugiej strony, zamieszczając w Alkoholu i muzach tyle cytatów, autor niejako sam podcina sobie skrzydła, gdyż przez to czytelnik nie jest w stanie do końca poznać jego stylu. Jeżeli ta książka ma nieść ze sobą jakieś przesłanie, to jest nim to, że alkoholizm nie wybiera. Uzależnienie od alkoholu najczęściej kojarzy się nam z szeroko rozumianą patologią. Myśląc o alkoholiku, wyobrażamy go sobie jako bezdomnego kloszarda, czy też osobę żyjącą w skrajnej biedzie, gotową wydać ostatni grosz na butelkę najtańszej wódki. To właśnie oni pogardliwie są określani mianem meneli. Jednak tego pojęcia trudno jest użyć wobec Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, Stanisława Grochowiaka czy Stefana Jaracza. Każdy z nich miał sławę, pieniądze czy miłość ukochanej kobiety. Choć byli oni celebrytami swoich czasów, czy uchroniło ich to przed nałogiem? Zresztą zadajmy sobie pytanie, czy dziś jest inaczej. Odpowiedzią na to są przykłady Beaty Kozidrak, Borysa Szyca, czy też ostatnio Ryszarda Rynkowskiego. Książką Alkohol i muzy Sławomir Koper po raz kolejny pokazał, że świetnie radzi sobie z krótką formą. Każde z opowiadań zamieszczonych w tej pozycji stanowi ciekawą opowieść o niezwykłym talencie, wielkiej karierze i wyniszczającej chorobie. Choć jest to książka raczej ponura, przyciąga czytelnika ciekawą fabułą, a charyzmatyczni bohaterowie sprawiają, że odbiorca jak najszybciej chce się dowiedzieć, jak potoczą się ich dalsze losy. Poza tym z alkoholem i muzami warto się zapoznać nie tylko dlatego, by w przystępny sposób dowiedzieć się czegoś ciekawego o gronie przedstawionych artystów, ale także, by poznać kulisy ich życia i przekonać się, z jakimi oni musieli się zmagać problemami. To tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym nagraniu. Cześć!